Kiedy poznasz, kim jest tak naprawdę Jezus Chrystus i zbudujesz zaufanie Mu, zaufanie do Niego oraz wiarę w Niego, wtedy czego się więc obawiasz, co jutro ma dla ciebie?
When you get to know who Jesus Christ is and you build your trust in Him, you build your confidence in Him, and you build your faith in Him, then why are you worried what tomorrow holds for you? Why are you concerned what's going to happen tomorrow to me and my family and my children?
Dlaczego się martwisz, co stanie się ze mną i z moją rodziną i moimi dziećmi?
Why are you so concerned, my beloved child of God?
Dlaczego się tak bardzo zamartwiacie, moje kochane Boże dzieci?
Remember, Jesus Christ
Pamiętaj, Jezus Chrystus jest tym jedynym.
is the one and only.
Więc kto to jest szatan?
So who is Satan? Nothing.
Nikt.
Who are the Freemasons?
Czym są masoni?
Nothing. Who are the governments of the world?
Nic. Czy też światowy rząd?
Nothing.
Nic. Czym są ci liderzy Kościoła, którzy próbują tworzyć swoje drogi przeciwko Bogu?
And who are the church leaders that are trying to do things their way against Jesus Christ? They are all nothing.
Oni wszyscy są niczym. My również jesteśmy niczym,
And we are all nothing if we do not come back and repent and put our head under the foot of Christ.
jeżeli nie powrócimy z żalem, kładąc swoją głowę pod stopy Jezusa.
All of us are nothing.
Bez tego wszyscy jesteśmy niczym.
But when I have Jesus as my King, my God, my Savior, my Redeemer, and I believe and trust in Him, then nothing shakes me, nothing breaks me.
Ale kiedy mamy Jezusa jako Króla, mojego Boga, mojego Wybawcę, mojego Odkupiciela, i kiedy wierzę Mu i ufam, wtedy nikt nie jest w stanie mną zachwiać, nic nie jest w stanie mnie złamać.
The whole world can go against me, and I'll say with absolute and utmost confidence, it is through the grace of my Jesus Christ that I am against the whole world.
Cały świat może być przeciwny i mogę powiedzieć z całą pewnością, dzięki łasce mojego Jezusa Chrystusa ja jestem przeciwko całemu światu.
When I have Jesus, I have everything.
Kiedy mam Jezusa, mam wszystko.
And when I don't have Him, I have nothing, including myself.
I kiedy Go nie posiadam, nie mam nic, wliczając to siebie.
I'm nothing.
Jestem nikim.